Hahnemann, uznana za literackie wydarzenie sezonu. Jest to historia o Gdańsku opowiedziana z perspektywy Niemca, przedwojennego mieszkańca Wolnego Miasta i chłopca, którego rodzice przyjechali do Trójmiasta z Kresów. Chwin pokazuje swoich bohaterów na tle drobiazgowo opisanych przedmiotów i miejsc. Smutne losy rzeczy splatają się z tragicznymi losami ludzi, bezbronnymi zakładnikami historii.
W Instytucie Dedetysa w Darmstadt miałem spotkanie, po którym podeszła do mnie pani, która pokazała mi kartkę. Okazało się, że to jest zaświadczenie wydawane Niemcom, którzy chcieli wyjechać z Gdańska w latach czterdziestych. I tam odczytałem Hahnemann. I jeszcze imię jego, Manfred. Okazało się, że to jest osoba prawdziwa. Ja o niej słyszałem bardzo wiele z rozmów mojej mamy, moich rodziców o Akademii Medycznej. I w jakiś szczególny sposób ona zapadła w moją pamięć jeszcze z dzieciństwa. Pomyślałem sobie, że dobrze byłoby, gdybym takiemu człowiekowi wymyślił życie. Bo to był ktoś bez życia. Tylko samo nazwisko znałem. Więc taki był początek.
Kto to jest Hahnemann? Cała książka jest zbudowana właściwie na relacjach ludzi, którzy jak gdyby chcą dotrzeć do tego, kim on był. A dokładniej mówiąc, te relacje wracają we wspomnieniach i wyobrażeniach głównego narratora tej powieści, którą jest chłopak urodzony tuż po wojnie w Gdańsku, z rodziny też nietypowej, ponieważ jego ojciec pochodzi z Kresów Wschodnich, matka z Warszawy i jest kimś, kto przeżył Powstanie Warszawskie. Już takie zarysowanie tła uświadamia, że to, co Chwina najbardziej interesuje, to jakieś zderzenie rozmaitych kultur, rozmaitych tradycji w jednym domu.
Jest wiele momentów y, związanych z życiem mojej rodziny w tej książce. Ja, ja przeniosłem to. Ja zresztą lubię wymyślać dalsze ciągi ży- życiorysów rzeczywistych. Nawet mogę powiedzieć, lubię wymyślać też takie boczne odnogi własnego życiorysu. Wymyślając sobie, jakby mogły wyglądać wydarzenia, gdyby nie pewne okoliczności historyczne. I ta powieść jest też tak zrobiona, że w dużym stopniu ona biegnie równolegle do mojej biografii, a potem się jakoś trochę rozgałęzia, rozmija, trochę, trochę mm, Tworzy złudzenia, takie fantastyczne obrazy.
Hanneman jest postacią, która, która w gruncie rzeczy jest obsesjonowana samobójstwem, czyli próbą ucieczki, prawda? To, co on, co on studiuje, to, czym się zajmuje, to, co go obsesyjnie go zajmuje. Te samobójstwa, które toczą się wokół, samobójstwo von Kleista, które on literacko śledzi i tak dalej. I to jest pytanie w ogóle jakby o, o, o sens życia w historii, która jest po prostu straszna, która nie daje żadnych szans, która właśnie wszystko prze, przemieli, prze, prze, przenicuje. I rzeczywiście z tego punktu widzenia Gdańsk jest być może dobrym polem obserwacyjnym, bo to jest miasto, które przeżyło dużo wcześniej i inaczej oba te totalitaryzmy. Proszę zwróćcie Państwo uwagę, że tutaj faszyzm zaczyna się wcześniej niż w Polsce tej przedwojennej. Tutaj faszyzm zaczyna się w roku dokładnie trzydziestym trzecim. Tutaj bardzo szybko naziści zdobyli władzę i to doświadczenie jakby nad tym miastem gleichschachtowania właśnie tej jego wielokulturowości, tego współżycia Polaków, Kaszubów, Niemców czy innych mniejszości, to było bardzo, bardzo mocne doświadczenie.
Bohater Chwina jest niesłychanie wyczulony na, na ten świat zaginionych rzeczy, ten świat, który ewokuje inną zupełnie kulturę, które, z którego jak gdyby daje się odczytać ślady obecności innych ludzi. I ta pieczołowitość w opisach, szczególnie przedmiotów, które nabierają właśnie jakiejś takiej niesłychanej wyrazistości, jest czymś bardzo znamiennym dla, dla Chwina. Ale równocześnie ta historia zapadnięcia się jak gdyby w nicość pewnej cywilizacji poprzez zniknięcie czy zniszczenie pewnych rzeczy jest jednocześnie przypowieścią właściwie, przypowieścią o człowieku, który staje wobec przemożnych sił ucieleśnionych w polityce, w historii, czy po prostu w ludzkim nieszczęściu.
Przedmioty mają swoją historię. Przedmioty są dla mnie obrazem losów ludzkich i jeśli o nich mówię, to przede wszystkim z tej perspektywy. One same w sobie są dla mnie najważniejsze, prawda? Tylko żeby je ujrzeć jako świadectwo bardzo ciekawych i czasem dramatycznych przypadków, które się przydarzają ludziom mojego pokolenia i też ludziom, którzy żyli w Gdańsku wcześniej.
Chwin wykorzystuje tutaj niesłychanie rozmaite, niesłychanie nieraz biegunowo odległe możliwości mówienia prozą. Od takiego dziewiętnastowiecznego właśnie niesłychanie sugestywnego, realistycznego, zapadającego w pamięć głęboko zmysłowego opisu, aż po partie, które zbudowane są właściwie środkami poetyckimi, tak jak liryk prozą. Są tutaj także całe partie eseistyczne, całe partie, które posługują się środkami poetyckimi, retardacjami, metaforami. Język tej książki jest taki, że nie można tutaj przesunąć ani usunąć ani jednego słowa.
Podstawowym pytaniem tej powieści jest pytanie no, o samobójstwo. To jest pytanie, to jest leitmotiv tej powieści. Właśnie nie tyle gdańskość, bardzo ważna, bo na tym to jest wszystko podbudowane, nie tyle relacja polsko-niemiecka, co jakby ten, ta, ta, ta kwestia Hannemanna i jakby jego stosunku do świata, i do zmieniającego się świata i do katastrofy świata, bo to jest powieść o y, Pewnej postaci, oczywiście wymyślonej, fikcyjnej, w momencie najstraszniejszej katastrofy Europy. I ja sądzę, że, że jeśli mówimy, że ona jest wybitna, to dlatego właśnie, a, a, a nie z powodów szczególnie gdańskich, które są bardzo dobrze oczywiście tam zrobione, powiedziałbym, więc wręcz y, y, perfekcyjnie. Fragment o, o przedmiotach, które czekały na swoją przeprowadzkę, jest po prostu arcydziełem literackim, bardzo wybitnym. Czegoś takiego w polskiej literaturze nie było.
Hahnemann wydaje mi się chyba najwybitniejszą polską powieścią, w ogóle polską książką prozatorską, jaką w ciągu ostatnich kilku, jeśli nie dawniej nawet, ostatnich kilku lat zdarzyło mi się przeczytać.